Jak to jest, że to jest ten taki pęd do tego obrotu? Skąd to wziąć? Żeby to nie było takie hop i obrót.
Dobrze.
No.
Troszkę wytłumaczymy. Okej. No to najpierw to może tutaj czujemy siebie, tak? Te ręce nie są wiotkie, tylko partner, czując rękę partnerki i jej kontrę, daje jej sygnał. Tutaj ją łapie do siebie, wkłada drugą rękę w pachwinę głęboko i teraz ją dociąga, czyli tak jak mój kręgosłup jest teraz lekko przechylony w stronę drzwi, ja ją sobie dociągając wchodzę na równy ten kręgosłup, podnoszę do góry i teraz ja tutaj miałem kontrę, nie? Czyli ja z tej nogi sobie wchodzę od razu na tą i kontynuuję ten ruch, nie? Kontynuuję go kręcąc partnerkę, wiadomo, że im szybciej, tym lepiej. Potem ta ręka moja ją prowadzi dalej po postawieniu. Domykam, otwieram
Tak jest.
i tyle. Jeżeli chodzi teraz o to, co się dzieje, tak już bez Magdy, to biorąc partnerkę, ja ją sobie tutaj łapię i teraz tą nogę łapiąc, ja robię kontrę, domykam ją do siebie i przechodzę, tak?
I zobaczcie na ten ruch, co on zrobił. On miał tą nogę jeszcze tu, ale już biodro zaczęło rotować. Mnie się wydaje, że to jest jakby ważna ta strefa, żeby ona coś zrobiła.
Czy to jest kontra, nie?
Aha.
Generalnie kontra jest... No to najpierw to może tutaj czujemy siebie, tak? Te ręce nie są wiotkie, tylko partner, czując rękę partnerki i jej kontrę, daje jej sygnał. Tutaj ją łapie do siebie, wkłada drugą rękę w pachwinę głęboko i teraz ją dociąga, czyli tak jak mój kręgosłup jest teraz lekko przechylony w stronę drzwi, ja ją sobie dociągając wchodzę na równy ten kręgosłup, podnoszę do góry i teraz ja tutaj miałem kontrę, nie? Czyli ja z tej nogi sobie wchodzę od razu na tą i kontynuuję ten ruch, nie? Kontynuuję go kręcąc partnerkę, wiadomo, że im szybciej, tym lepiej. Potem ta ręka moja ją prowadzi dalej po postawieniu. Domykam, otwieram
Tak jest.
i tyle. Jeżeli chodzi teraz o to, co się dzieje, tak już bez Magdy, to biorąc partnerkę, ja ją sobie tutaj łapię i teraz Tą nogę łapiąc. Ja robię kontrę, domykam ją do siebie i przechodzę, tak?
I zobaczcie na ten ruch, co on zrobił. On miał tą nogę jeszcze tu, ale już biodro zaczęło rotować. Mnie się wydaje, że to jest jakby ważna ta strefa, żeby ona coś zrobiła.
Czyli to jest kontra, nie? Generalnie kontra jest potrzebna we wszystkim, tak?
Aha.
Piłkarzowi, żeby kopnąć piłkę, nie? Żeby jej nie kopnąć tak, nie? No to piłkarz się otwiera tutaj, nie? Otwiera się biodro. Tak samo bokser, nie? Jak bije, to nie bije tak, nie? Tylko robią te zamachy. Stąd jest siła. Siła nie jest boksera z ręki, tylko siła jest z kontry, nie? Zawsze, nie? Tak samo tutaj, nie? Bierzemy tą partnerkę i ją... Koniec tutaj.
Bioderko musi zapracować to. I to faktycznie jest bardzo ważne, bo to mi daje totalnie inne odczucie ruchu. Nie jestem taka, wiecie, że jestem tak hop i dawaj, takie pocięte to jest, tylko to jest takie płynne, takie przejęcie i ja już czuję, że to zaczyna pracować od dołu, cyk i wyprowadza do góry. I to jest mega fajne uczucie dla partnerki, bo to jest taka kontynuacja bez zaburzania ruchu, ale daje to mega moc. To jest trochę tak jak samolot zaczyna startować. Jest ten moment, kiedy wiesz, kiedy się rozpędza i wiesz, kiedy się odrywa. To jest właśnie ten moment. Kiedy się odrywa, to jest właśnie to, kiedy on to włącza. I to jest mega ważne, żeby tego miejsca nie przegapić i nie zrobić go takim nieużywanym, bo to daje duży, duży...
Ile rozwodów musi być?
Czyli tak, generalnie partnerka to jest taka pozycja powiedzmy cienia, ale nie takiego cienia, nie? Tylko delikatnie partner jest, w moim przypadku jestem praworęczny, to po tej stronie. Nogi prosto, nie? To już bez puenty żadnej, to już jest stricte to klasyczne schodzenie. Ja schodzę w tej pozycji, w tej osi, nie? Tutaj ja się poruszam, czyli schodząc, biorę nogę partnerki, hop, i sobie może wkręcić. I tak samo jest opuszczanie później, jest zatrzymanie i powolne otwarcie.
Sobie ciężarem stoję na lewej i moja pozycja polega na tym, że ja się na maksa wyciągam do góry i zobaczcie, ja już kieruję kształt do góry, zaczynam się tam naciągać, hop, i partner jakby wchodzi w tą moją pozycję swoim ciałem. Jeszcze nie jeszcze, dobra, bo ja się jakby wróciłam. Popatrzcie, co ja robię. Nie stoję biernie. To nie jest tak. Rozciągając się, zaczynam kreować ten kształt, on bierze nogę, ja jeszcze się wychylam i on dopiero podchodząc pod odpowiedni moment w moim ciele, jakby kontynuuje moje unoszenie. To nie jest to, że ja czekam, aż on mnie podniesie, czyli że mnie przechyli i podniesie, bo to wtedy jest mega jakby niekomfortowe tutaj dla tego odcinka, bardzo.
Tak.
Tak? Czyli
Czyli trochę ty to inicjujesz.
Tak.
tak, tą figurę na pewno jakby zaczyna partnerka, tak? Czyli dopóki nie jestem gotowa, nic nie robię. A partner jest taką osobą, która jakby w drugiej kolejności wchodzi tą energią.
Tak, a partner z kolei działa tak, że no, dwa ciała tak znowu na siebie oddziałują, to nie jest robione w dystansie, tutaj wiatr nie hula, nie?
To nie tak jak tu. Mhm.
Więc tutaj jesteśmy do siebie przytuleni, jesteśmy blisko i Magda czuje, jak moje ciało się zniża, nie? Czuje jakieś tutaj przestrzeń pojawia na górze i ona ją wypełnia, ja ją tylko asekuruję i jak ona, ja czuję, że ona już przepadła tam do tyłu, nie?
Tak.
To ja wtedy, no bo tak to się nazywa, nie?
Tak, tak, tak.
Tak jak robisz do tyłu
Okej, dobra.
Tak.
salto, nie? To tak samo, nie? Jest ten moment, kiedy po prostu przepadasz, potem jest to ramię partnera i ta obejma tutaj, żebyś nie fiknęła, tylko bez tego Facet nic nie zrobi.
Tak, tak. Tak.
Jeżeli kobieta zostanie pasywna, w sensie w pionie, to ty sobie możesz ją podnieść, to ją jak świeczkę podniesiesz, nie?
Tak. Nic nie zrobisz. Tak.
Ale ona musi, ona kreuje tam, ona tam wpada, nie? Ty ją po prostu musisz trzymać, nie?
To, co Kamil powiedział, pamiętajcie, żeby jakby tutaj ten czubek głowy mieć przedłużony i tak jakbyście chciały faktycznie wskoczyć do wody, dosłownie do tyłu do wody. Że wiecie, że jest woda, nic się nie stanie i chcecie wskoczyć do góry i wtedy dopiero ten kształt się wykreuje. Inaczej to będzie bardzo ciężko.
No to jest unoszenie akrobatyczne, nie? Więc tutaj trzeba zaufać drugiej osobie, że się nie przepadnie.
Tak. Bardzo, tak? Czy kreuje kształt?
Mamy ramę, czy walcową, czy coś, nie? Partner jest tutaj, nie? On jest otwarty, nie wygięty w kręgosłupie, tylko jest otwarty, nie? Tu też jest to otwarcie takie, że jest się bardziej, powiedzmy, tak, niż takim pionem, nie? Przez to jak partnerkę potem ściągamy, to możemy delikatnie sobie nogami jej pomóc. Jeżeli jesteśmy dużo wyżsi od partnerki, możemy troszeczkę zejść z nią, ale tu jest... Nie? Nie? Się zamykamy tą pozycję na chwilę, żeby się złapać, nie? Złapać kontakt ze sobą i ruszyć dalej.
To jest było idealnie. To takie macie ręce, tak?
Pozycji. Tak, ja zaplatam ręce w ten sposób, nie?
A jakaś jeszcze alternatywna, jakby to nie pasowało, to co można zrobić?
To można zrobić tak, nie?
A tak?
Też można zrobić, nie? Tylko to jest, zabieracie sobie ten, nie? Zabieracie sobie przestrzeń.
Mhm.
Ja ci zabiorę przestrzeń, nie?
Mhm.
Bo ja ci daję teraz największą możliwą przestrzeń, nie? Tak.
Tak, szeroko, tak.
Jak sobie zrobię tak, to ci troszkę zabiorę, a jak ci zrobię tak, to ja ci po prostu ten, nie?
Tak. No zgadza się, zgadza się.
Zamknę, nie?
Mhm.
Więc jako, że <laughs> nie są zapasy, nie? To możemy sobie zrobić tak, no bo partnerka też będzie punktowo nam dawała siłę, my mamy tą obręcz też spiętą, nie? Ona jest spięta, jak rama, nie? Ona jest sztywna, nie? To nie jest. Te ręce nie są wiotkie, one dają kontrę, nie? W tym momencie, nie? Kontra idzie z barków, nie? Tu, nie? I nogi podnoszą, a rama jest stabilna, nie?
Mhm. I to, co jest ważne też, to tutaj jest to nasze ustawienie się, tak? Czyli ja jakby się wyginam na tą wolną przestrzeń partnera, trzeba to ustalić, która to jest. Czy partner woli mieć partnerkę bardziej po tej stronie, czy po tej. To jest istotne, żebym go nie uderzyła robiąc tak do tyłu i głową go nie uderzyła, tak? Czyli robię na jedną stronę ustaloną wcześniej, odchylam się i nogi nie daję do przodu. Czyli nie ciągnę nóg do przodu. Raczej staram się go lekko opleść, czyli jakby uda w kierunku partnera. I na pewno nogi idą szeroko. Tak, żeby to ładnie wyglądało.
90 stopni.
Tak. Ile?
90.
Bardzo dobry punkt, tak?
No i to jest w odróżnieniu od pierwszego unoszenia, które robiliśmy to i poprzednie jest statyczne, nie? Czyli nie robimy go z jakiegoś tam ciągu, nie? Tylko się ustawiamy, kończymy, tak?
Tak.
I robimy, to znaczy albo chyba otwarcie najczęściej chyba, nie?
Bardzo jest takie...
Albo jakiś przerywnik taki, że nie zrobisz tego z jakiegoś ciągu, nie?
Tak.
Bo to też trzeba się ustawić. No ale sugeruję partnerom kręcić się tam, gdzie jak są prawo, jak są tak jak ja, nie? I mają w tą stronę głowę włożoną, no to kręcić się w tą stronę, nie?
W prawo.
No i też nie na tej zasadzie, że lecimy, nie? Tylko tutaj trzeba wyjść do góry znowu, nie? Bo znowu sobie zrobimy krzywdę, jeżeli ruszymy z tą siłą, która nie została nam nadana, tylko jest jeszcze tak, a ja sobie ruszę tak, no to będzie, możemy się przewrócić, możemy sobie zrobić krzywdę w kręgosłupie, czyli najpierw sobie podnosimy i wchodzimy na nogę, nie?
Dobra, to zróbmy jeszcze raz, może troszeczkę niżej. Czyli ja sobie, zobaczcie, ja sobie stoję i sobie czekam, tak? No bo tutaj akurat się partner dostosowuje. Daję ręce nisko, tak jak potrzebne, tak? Nachylam się delikatnie, hop i już mam. Zamykam sobie oczy, tak? Hop i powolutku. Tam można sobie z tego absolutnie różne rzeczy wykreować, tak? Co potrzebujecie, czy jakieś wyjście, czy cokolwiek innego.
Tak, takie detale istotne, które gdzieś tam robią też całość tej miękkości, no bo im coś w tańcu wygląda lżej, tym jest cięższe, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jest tak samo, jak ją podnosimy partnerkę do góry, to jest ciężko ruszyć, nie? Ale zawsze można sobie próbować tą minimalną kontrę znaleźć, nie? Do ruchu, nie? Tak jak w walcu też sobie tam, nie? Żeby takie jest minimalne, nie? Żeby sobie pomóc, nie?
Tak, tak.
Tu też jest takie, no nie, to nie jest takie spektakularne zabranie i ruszamy, nie?
Hop.
Tylko
Nie jak w pierwszym, nie? Tylko to jest znacznie delikatniej, ale jest. Czyli to nie jest znowu to, że partner musi się tak poruszać.
I te wszystkie kręcenia też, jeżeli chodzi o tempo kręcenia tego drugiego i teraz tego, no to one są, ja robię szybkie, bo wtedy jest lżej, nie? Szybko się kręcić, a potem zwalniam, a na końcu to nie jest bach, nie? Tylko jest, ta noga już staje, ale korpus idzie jeszcze, nie? Jeszcze chwilę idzie, takie ostatnie, nawet no ćwierć obrotu to jest dochodzenie korpusu do nogi i postawienie, nie? Bo jak zrobicie to na zasadzie bach, to jest takie.
No i partnerka też się tam na pewno z tej siły gdzieś jakoś źle ustawi, nie?
Więc wyhamowanie jest siłowe, jest dużym wysiłkiem dla faceta, sportowym wysiłkiem, nie?
Wysiłkiem
To nie jest ten, nie? Tu już to wymaga, nogi już stoją i czekają na korpus, nie? Korpus doprowadza i hamuje, nie?
postawić. No to próbujemy i będziemy pomagać.
I tu teraz na pewno było widać, jak minimalnie się przekręciłam w powietrzu, tak? Bo ja też czułam, że miałam jedną nogę trochę wyżej, drugą niżej, tak? Było tak?
Nie wiem.
To tam trzeba też uważać na to, to dziewczyny muszą też wyczuć i powiedzieć partnerowi, że na przykład kiedy się wyginam tu i czuję, że mam tą prawą wyżej, a lewą niżej, to wtedy partner nas może skorygować przez swoje ustawienie. Czyli ja